W tej lekcji będziemy sobie mówili o dzieleniu zawartości jednej komórki do dwóch różnych oraz o konsolidacji. Zaczniemy sobie od podziału danych. Zawartość komórki możemy rozdzielić na jej składniki, na wiele sąsiadujących komórek. Jeżeli na przykład tutaj mamy imię i nazwisko wpisane w jednej kolumnie, to możemy je rozdzielić na dwie. Żeby to zrobić, wybieramy komórkę lub cały zakres, który chcemy podzielić. Przechodzimy do karty dane. W sekcji Narzędzia danych mamy opcję tekst jako kolumny. Uprzedzę Cię, że musisz dodać jedną przynajmniej pustą kolumnę, ponieważ w przeciwnym razie dane z kolejnej kolumny zostaną zastąpione. Naciskamy sobie tekst jako kolumny i pojawił nam się podgląd naszych danych. Możemy ustalić, że nasz tekst będzie rozdzielany po konkretnym znaku albo że zostanie zastosowana stała szerokość. Zaczniemy sobie od tekstu rozdzielanego, naciskamy przycisk dalej i możemy oznaczyć, po czym będzie nam dzielił tekst, czyli to może być średnik, przecinek, spacja bądź inny znak. My chcemy sobie podzielić po spacji i tutaj mamy podgląd naszych danych. Zostanie nam imię w pierwszej kolumnie i nazwisko w drugiej. Dajemy przycisk dalej i możemy sobie określić format naszych danych, czyli możemy to określić jako tekst, jako datę w konkretnym formacie, bądź nie importować konkretnej kolumny. W tym miejscu też możemy określić miejsce docelowe, do którego dana kolumna pójdzie, czyli jeżeli zapomnieliśmy dodać tą kolumnę, to możemy to w tym momencie naprawić. Zaznaczamy sobie tekst, moglibyśmy też zostawić oczywiście format ogólny. I naciskamy przycisk Zakończ. Nasza kolumna B została podzielona na dwie kolumny, także w pierwszej kolumnie mamy imię, a w drugiej nazwisko. Zauważ, że w żadnej z tych kolumn nie została nam spacja, czyli spacja, która była rozdzieleniem naszych danych, została po prostu usunięta, co też jest bardzo przydatne, jeżeli chcemy z tymi danymi potem pracować. Cofniemy sobie zmiany i znów włączamy tekst jako kolumny, tym razem przejdziemy do stałej szerokości. I tutaj możemy utworzyć linię, po jakiej będzie nam dzieliło tekst.
Ja sobie w tym momencie podzieliłam ten tekst tak naprawdę na cztery kolumny. I znów tutaj mogę sobie format danych zmienić. Ogólny, tekst, data. Musisz pamiętać tylko, że niezależnie od tego, co się znajduje w komórkach poniżej, to one wszystkie zostaną podzielone w tym samym miejscu. Dajmy przycisk zakończ. W miejscu już istnieją dane, czy chcesz je zamienić? Nie oznaczaliśmy, w jakiej komórce mają się znaleźć takie dodatkowe dane. Dajemy OK i widzisz, nasz tekst został podzielony zgodnie z tym, co określiłam. Przejdziemy sobie teraz do konsolidacji danych w programie Excel. Przekopiujemy sobie nasze wartości, żebym mogła Ci pokazać, jak wygląda konsolidacja. W oknie Excela wybieramy sobie kartę Dane, następnie narzędzia danych i przechodzimy do konsolidacji. Otwiera nam się okno dialogowe Konsolidowanie i wybieramy konkretną funkcję, czyli może to być suma, liczba średnia, maksimum, minimum, iloczyn, zliczanie, odchylenie standardowe, wariancja i tak dalej. My na przykład wybierzemy sobie sumę i określamy odwołanie. Możemy odwołanie dodać i wybrać kolejne. Naciskamy przycisk Dodaj. Możemy te dane wybrać z różnych arkuszy oczywiście, czyli w tym momencie znajdują one nam się w jednym arkuszu, ale możemy na przykład sumować wszystkie dane ze wszystkich arkuszy, na przykład jeżeli dany arkusz mamy tworzony dla danego miesiąca. Możemy użyć oczywiście etykiet, górny wiersz, lewa kolumna. Możemy oczywiście odwołania usuwać i w tym momencie program Excel powinien nam zsumować wszystkie wartości z kolumny C i z kolumny L. Jeżeli dalibyśmy liczbę, to zliczyłby nam wszystkie dane z kolumny C i z kolumny L. I w razie pomyłki oczywiście możemy usunąć dane, które wcześniej dodaliśmy. I teraz chcemy sobie zsumować nasze pensje z tych dwóch zakresów dla tych pracowników, czyli przechodzimy do narzędzia konsolidowania, zostawiamy funkcję suma, zaznaczamy zakres, dodajemy odwołanie, zaznaczamy drugi zakres, dodajemy kolejne odwołanie i naciskamy przycisk OK.
I w tym momencie program Excel dodał nam tabelę, która zawiera unikatowe imiona i nazwiska naszych pracowników razem z danymi dotyczącymi sumy ich pensji z naszych dwóch tabel.